Serdecznie wszystkich Państwa witam, ale przede wszystkim chciałbym zaapelować do ludzi kultury i ludzi sztuki. Przyjrzyjcie się temu, co robimy dzisiaj. Po raz pierwszy po 1989 roku poważna formacja polityczna zajmuje się kulturą i sztuką. To jest nasze święto narodowe. Chciałbym Państwu powiedzieć, że po wystąpieniu Ryszarda Petru, po wystąpieniu Kamili Gasiuk-Pihowicz, przepraszam cię, Kamila, po wystąpieniu Jurka Meysztowicza, który mówił o gospodarce, tu stoi kultura, proszę Państwa. Ale jesteśmy też wszyscy świadomi tego, że Europa przeżywa kryzys. Unia Europejska jest w bardzo trudnym położeniu. Otóż chciałbym Państwu zakomunikować rzecz niezwykle istotną i podstawową. Otóż brak zainteresowania Unii Europejskiej kulturą uważana jest za główną przyczynę kryzysu politycznego i gospodarczego. Oto dzisiaj musimy sobie powiedzieć, że kultura staje się bazą, a nie nadbudową. A teraz do rzeczy. Jako człowiek teatru z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że Nowoczesna jest pierwszą formacją polityczną po 1989 roku, która zdaje sobie sprawę z zasadniczej roli kultury i sztuki w kształtowaniu przyszłości naszego kraju. W Nowoczesnej rozumiemy, że kultura to nie potrzeby zbędne, tak jak widziały ją wszystkie bez wyjątku rządy w wolnej Polsce. Dla nas kultura to fundament istnienia, rozwoju i tożsamości Polek i Polaków. Zainwestowano w komercję i masową rozrywkę, a na margines zepchnięto wyjątkowe osiągnięcia naszych wybitnych twórców. Celowała w tym telewizja publiczna, karmiąc społeczeństwo tandetą i grafomanią. Byliśmy ofiarami, jesteśmy ofiarami tej tandety i grafomanii. Próbuje nam się wmówić, że kultura i sztuka mają się sprzedawać i generować zyski. Nie ma drugiego takiego państwa w Europie, które by tak spektakularnie i metodycznie degradowało konstytucyjne prawa publiczności. A publiczność to są wyborcy i nasi partnerzy. Pamiętajmy o tym. Bez Mickiewicza, bibliotek i świetlic, przedstawień teatralnych czy ambitnego kina i muzyki demokracja nie ma racji bytu. Bez kultury stajemy się łatwym łupem dla autorytarnych politycznych rzezimieszków.
To kultura jest miejscem, gdzie dokonuje się twórcze spotkanie różnorodnych grup społecznych. Różnice mają nas łączyć, nie dzielić. Nie ma prawdziwego dialogu bez wolności twórczej. Ta pauza była absolutnie świadoma, dlatego że w Polsce łamane są prawa człowieka. Oznacza to, że łamana jest konstytucja. Oznacza to, że łamane są prawa twórcze. Za nami lata łamania artykułu 73 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, który mówi: każdemu zapewnia się wolność twórczości artystycznej, badań naukowych oraz ogłaszania ich wyników, wolność nauczania, a także wolność korzystania z dóbr kultury. Otóż polska sztuka, polska kultura są cenzurowane. To jest niedopuszczalne w państwie demokratycznym. I obecna władza robi to w świetle Jupiterów. Przez 27 lat nie stworzono ani spójnego systemu finansowania kultury, ani modelu aktywizacji i wspierania uczestnictwa w niej. Fatalna ustawa Zdrojewskiego, z której pełnymi garściami czerpie dzisiaj premier Gliński, jest tego najlepszym dowodem. Kilka liczb. W 2015 roku 63% Polek i Polaków nie przeczytało żadnej książki. Proszę Państwa, czytelnictwo to polska racja stanu. Czytelnictwo to polska demokracja świadoma, mądra i lepsza. Ale równie źle jest w innych dziedzinach kultury. Do teatru chodzimy co 7 lat. Raz na 9 lat do galerii i muzeów. Raz na 12 do filharmonii. Kino odwiedzamy średnio raz na 5 lat. Współczesne państwa europejskie już wiele lat temu zrozumiały, że w sytuacji, kiedy PKB przestaje decydować o jakości państwa, uczestnictwo w kulturze staje się istotnym elementem dobrobytu. Kultura to dobrobyt. Przypomnę raz jeszcze, kultura to niezbędne potrzeby, to potrzeby podstawowe. Dlatego proponujemy nowoczesny model wspierania i funkcjonowania kultury w Polsce. Nowoczesny, bo oparty na dialogu i merytorycznej współpracy z artystami i pracownikami kultury. Wspólnie napiszemy nową ustawę o organizowaniu i prowadzeniu działalności kulturalnej. Wspólnie przygotujemy ustawę o książce i wspieraniu czytelnictwa. Czytelnictwo to polska racja stanu. Przypominam Państwu, czytajcie z dziećmi książki. Wspólnie napiszemy ustawę o mecenacie prywatnym, niezbędnym dla naszej demokracji, polskiej kultury oraz artystów. Przywrócimy twórcom 50% uzysk, który został im haniebnie odebrany przez poprzednią władzę.
Artyści i artystki nie mogą w Polsce klepać biedy, są wyjęci spod prawa, to jest niedopuszczalne. Wspólnie doprowadzimy do zrównoważonego finansowania dużych instytucji kultury z trzech źródeł: państwa, regionu i miasta. We współpracy ze stowarzyszeniami twórczymi opracujemy system zabezpieczeń socjalnych i emerytalnych dla artystów i ludzi kultury. Będziemy walczyć z wykluczeniem z uczestnictwa w kulturze mieszkańców małych miejscowości. Tam, proszę państwa, jest ugór kulturalny, tam jest ugór intelektualny, tam jest ugór demokratyczny. Walczmy o te małe miasta. Wspólnie z przedstawicielami stowarzyszeń i fundacji stworzymy transparentne reguły wspierania twórców alternatywnych. W Nowoczesnej rozumiemy, że kultura to strefa eksterytorialna, wolna od politycznych wpływów, że kultura nie jest tylko oddawania przyjemności, że musi sprawić przykrość, pobudzać myślenie, prowokować. Dlatego będziemy bronić autonomii sztuki i jej twórców przed dyktaturą urzędniczych miernot i cenzorskimi zapędami polityków. I najważniejsze, sztuka poradzi sobie bez demokracji, natomiast demokracja bez sztuki i kultury przestanie istnieć. Kultura to strefa wolności.